Siemanko, z tej strony Elio, Atari Retro Fan. Dzisiaj troszkę w innych okolicznościach przyrody, jeżeli chodzi o tło, a to dlatego, że chciałbym, żeby podczas mojego gadania leciało tutaj właśnie w tle intro jednej z dwóch moich ulubionych gierek ekonomicznych, czyli, uwaga, Theme Parku. Ja jako gracz miałem mnóstwo różnych etapów, jeżeli chodzi o rodzaje gier w swoim, w swoim graczowym życiu. Za Atarynki były to gry logiczno-zręcznościowe plus przygodówki. Nie było ich za wiele, ale były i, i wielokrotnie w nie grałem. Później jak się pojawił P C, no to wiadomo, były strzelanki dumopodobne, były mortale, były R T S-y z, z Warcraftem i Polanami. Polanów Wam kiedyś pokażę, bo ta gierka jest warta pokazania. A później przyszedł też etap na, na właśnie gierki ekonomiczne. Za tamtych czasów nie za bardzo trafiły do mnie gry typu Transport Tycoon czy Railroad Tycoon, chociaż teraz zupełnie jest, zupełnie inaczej jest. Podobają mi się te gry, są świetne. Na tamten czas nie bardzo. Wolałem zdecydowanie Theme Parka i drugą moją ulubioną gierkę, czyli Theme Hospitala. Theme Hospital jest w ogóle genialny, też kiedyś Wam pokażę go na, na retro P C-cie. Gierka też no, w podobnych oczywiście klimatach, takich ekonomicznych jak Theme Park, ale z rewelacyjnym poczuciem humoru. Zresztą ci, co grali, to wiedzą. Natomiast Theme Park mi się cholernie spodobał, dlatego że no była taka odskocznia od tych wszystkich bijatyk strzelanin. Był, była to gierka, jest to gierka bardzo rozbudowana, w której musimy pilnować tych aspektów, aspektów ekonomicznych od samego początku, czyli od ustalenia cen biletów za wejście do naszego parku, po takie, takie zaprojektowanie tego naszego parku, żeby jak najwięcej wyciągać kasy za, za wszelkiego rodzaju atrakcje, które, które w nim będą, zarówno te takie właśnie wszystkie fiziołki, jak tutaj widzicie, przez punkty gastronomiczne, gdzie nasi, nasi odwiedzający mogą sobie opierdzielić kebaba, znaczy w sensie jakiegoś hamburgera, lody, kole i tak dalej, poprzez zatrudnianie personelu, który będzie ten park utrzymywał w należytym stanie, tam sprzątał, naprawiał maszyny, aż po badania i rozwój, gdzie będziemy kolejne takie właśnie atrakcje wynajdywać i ustawiać w naszym parku. Oczywiście cały czas pilnując budżetu, patrząc, czy nam się spinają wykresiki, słupki, wiecie, o co chodzi. Także naprawdę gierka świetna, Hospital jeszcze lepsza, ale tak jak mówię, to, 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 to tam kiedyś Wam pokażę. No i dzisiaj, dzisiaj, ostatnimi dniami wzięło mnie na przeszukiwanie Allegro i O L X-a pod kątem gierek na PlayStation jeden, ponieważ moja, moja kolekcja jest bardzo uboga, wszystkie gierki, które, które można zliczyć na palcach obu rąk, mam od widzów, bardzo, bardzo Wam za to dziękuję, aczkolwiek no, chciałem coś do tej kolekcji sobie tanio dokupić. Aukcji było mnóstwo, przeważnie licytacje od tam drobnych kwot, zacząłem kilka tam licytować, ale niektóre z nich doszły do wręcz absurdalnych kwot jak dla mnie, ale Theme, Theme Park World akurat, bo Theme Park World jest na PlayStation jeden, no taka, takie odświeżenie tej gierki. Udało się kupić bardzo tanio, także zaraz sobie paczuszkę odpakujemy. Teoretycznie powinna być w bardzo dobrym stanie i pudełko, i płytka, i, i instrukcja wręcz celująca, także zaraz zobaczymy.
Ja tylko w minutkę jeszcze osobom, które nie znają Theme Parka, pokażę, jak to wygląda, jak to wyglądało w dziewięćdziesiątym czwartym roku, kiedy ta gierka się pokazała, a potem zobaczymy, jak wygląda na PlayStation. Oczywiście ja sobie to zYouTube'owałem, zobaczyłem wstępnie. No jest to konsolka, która no, dała nam trzy D w domu i to takie konkretne w postaci, nie wiem, strzelanek, bijatyk, wyścigów samochodowych. Nie wiem, czy ona się będzie nadawać do gierek ekonomicznych. Zobaczymy. A tymczasem chwilka jeszcze z Theme Parkiem pod DOSa. No zobaczcie tak na szybko. Tak prezentuje się graficznie Theme Park, dziewięćdziesiąty czwarty rok, także gierka naprawdę bardzo kolorowa, robiła wówczas wrażenie. E, mamy tu nasz park, gdzie jest wejście, już powoli, jak widzicie, ludziki przyjeżdżają, ustawiają się w kolejce, tuptają ostro, chcą wejść. E, natomiast my najpierw, no wiadomo, musimy zająć się postawieniem pierwszych atrakcji. No tutaj widzicie, jest już jakaś taka dmuchana e, skoczałka. Musimy zadbać o to, żeby wejścia do tych, do tych atrakcji były odpowiednio długie. No teraz, teraz tutaj widzicie jest króciutkie, ale na późniejszych etapach, no wiadomo, będzie więcej odwiedzających. Musimy te, te dojścia do atrakcji zrobić dłuższe, żeby osoby stawały w kolejce, żeby więcej osób mogło skorzystać. Musimy zapewnić oczekującym w kolejce jakieś atrakcje, czyli wybieramy sobie tutaj jakieś, jakichś poprzebieranych ludzików, którzy będą... O, sorki, no minął miesiąc albo rok, nie pamiętam. Ludzików tam stawiamy, którzy no, będą zabawiać tych naszych widzów, kiedy oni będą czekać w tych kolejkach. Poza takimi atrakcjami, zobaczcie, jak ten dmuchany, dmuchany zamek, jak takie jakieś drzewko, jak filiżanki kręcące się. Musimy stawiać te punkty gastronomiczne, o których, o których mówiłem. Do wszystkiego oczywiście musi być odpowiednie dojście, żeby, żeby ci... No teraz tak z dupy buduję, nie? <laughs> Musi być odpowiednie dojście. Musi być też odpowiednio usytuowane zejście z tej atrakcji, żeby, żeby, żeby ludziki mogły wrócić z powrotem na, na trasy komunikacyjne i udawać się do następnych. E, Tutaj mamy te punkty gastronomiczne, czyli mamy, mamy jakieś, popatrzcie, lody, jakaś taka kafejka może włoska, bo tu chyba, nie to włoskie, nie włoskie, francuskie. <laughs> E, Możemy sobie stawiać różnego rodzaju drzewka, żeby upiększać nasz, nasz, nasz teren. Możemy sraczyka nawet postawić, popatrzcie, no, do którego będą chodzić i spuszczać nadmiar właśnie hamburgerów. Tych atrakcji będzie się tutaj pojawiać więcej za każdym razem, kiedy będziemy prowadzić badania i rozwój. Mamy tutaj różne statystyki, opisy, czego ludzie potrzebują. Jeżeli będą chodzić z takimi dymkami, no to chcą pić, z takimi hamburgery, tutaj chcą jakieś zabawki kupić. Mamy magazyny naszych lodów i innych rzeczy. Mamy te badania i rozwój właśnie, popatrzcie, decydujemy, jakie moce przerobowe naszych naukowców będą przypadać na poszczególne rodzaje atrakcji. Także jest tego naprawdę dużo, jest tego dużo do pilnowania. No i w końcu, o, patrzcie jaka kolejka, tutaj nasza ośmiorniczka wyszła nawet, żeby przywitać dzieciaki. No i w końcu otwieramy, oni wburzają do środka, wburzają do środka, no i zaczyna się zabawa, pilnowanie, dopilnowanie. Popatrzcie, tutaj wszyscy mają dymki, że są głodni, chcą hamburgerów.
No i tak tutaj się ta gierka toczy. Każda atrakcja ma też swój opis, ustalanie ceny, ceny biletów. No naprawdę zabawy jest, jest mnóstwo. Dobra, ale bierzemy się za unboxing i za odpalenie wersji na PlayStation. Dobra, zaczynamy. Widoczek będziecie mieli tak jak w, podczas nagrywania z Retro P C, z tego względu, że no, podpinam PlayStation przez kabelek euro. O, będzie problem z klapką znowu. Kabelkiem euro, a o, zamknęło. A nie mam takiego złącza w graberze, więc, więc lecimy tak. No i okej, odpalamy konsolę. Jak dostałem tą konsolkę, to wszyscy w komentarzach pisaliście właśnie, że zawsze jest problem z zamykaniem tej, tej klapki, ten bolec tam się tak jakoś słabo wysuwa, się bloczy. Już tam, już tu byłem przygotowany, żeby obciążyć to w razie czego czymś, ale, ale ruszyło.
Dobra, jestem bardzo ciekaw, jak to będzie w trzy D wyglądać tak na żywca, jak się będzie grało i jestem, powiem Wam szczerze, też sceptycznie nastawiony do tego, że mi to siądzie, bo całe lata w tego typu gierki grało się jednak w, w dwa D. A tutaj jeszcze no, nie będzie jakaś super wysoka rozdzielczość na P S X jeden, żeby to tak szczegółowo w trzy D, w trzy D, w tym, w trzy D oddać. Może się mylę, zobaczymy. Na YouTubie wyglądało tak se, zobaczymy jak na żywca będzie. Coś konsola zaczęła rzęzić za bardzo. Nie znam się na PlayStation. O, dobrze, ruszyło, ok. Mamy żabę Bullfroga. Aha, w postaci balonika, spoko. <laughs> Dobra. I demko wejściowe, zobaczymy sobie intro. Czyli mamy park, tam widziałem jakieś karuzele w tle jeździły. Tutaj jest co, jakaś... Nie wiem, czy to jest atrakcja, bo to jest ten gościu, który ma rozweselać e, oczekujących w kolejce. Tutaj wchodzą jakieś dzieciaki do parku. Ciul gościa zamknęli. Tryb paniki, jakiś szczyl wredny. A. Aha, no taka, taka atrakcja. <laughs> Dobra, okej. Jak za, za, za długie to demko będzie, to przerwa, ale jeszcze chwilkę. A nie, już koniec. Dobra, Theme Park World, jesteśmy. Nagrywa się wszystko? Nagrywa, dobrze widać? Dobrze widać. No i granie padem, a nie myszką i klawiaturą. Też dla mnie chyba będzie padaka. Wybór języku, języka. Polskiego oczywiście nie ma, no nie wiem, głupi liczyłem, że będzie. Dobra, English. Play game opcje sobie zobaczymy, co tu jest. Głośności, tutorial. Nie chcę tutoriala, bo to pięćset będzie gadać coś. Wyłączamy. Co, wybór rozdzielczości? Nie. <laughs> Głupi, tak. Wybór rozdzielczości na PlayStation jeden. Dobra. Yy, yy, krzyżyk OK. Wyłazimy stąd i puszczamy gierkę. Play game. Yy, główna gra albo practice. No practice to mieliśmy przez parę lat na P C, nie musimy. Tu będzie to samo prawdopodobnie, tylko w trzy D. Kupno parku. Nacisnąłem w bok, ale w boksie, w boksie nie da. Aha, no to tak samo jak, jak, w, jak w innych tego typu grach na początku mamy jeden obiekt tego do kupienia. Tutaj rozumiem, te na górze guziczki to jest rozłożenie tego tutaj, więc yy, Enter tu. Tak, kupujemy za trzy kafle. trzy K tam chyba było. No i uwaga, zobaczymy jak to na żywca będzie wyglądać. Dobra, mamy, mamy wejście do parku. Te takie żółtawe gówno to jest chyba podświetlenie obiektu, jeżeli na nim jesteśmy.
Okay, there are lots of ways to earn some of which are hidden.
Dobra, teraz budowanie, wynajęcie, laptop i OK.
There are three Want to get a certain number of visitors.
No to co, budowanie. Klik, e, atrakcje, track rides, czyli takie z torami, rollercoastery, sklepy, side shows, jakieś poboczne pokazy i features, czyli jakieś dodatki.
Stay in business for a set number of years, and you need to reach a profit level within an approved period. Check the message sticker to see just how the figures add up.
No to dobra, rides sobie wybierzemy, który jest ok, ten jest ok. Mamy zwariowaną małpę, tu jakieś samochodziki jeżdżące, no samochodziki sobie weźmiemy. Gdzie mamy w ogóle kasę? pięćdziesiąt tysięcy, a to kosztuje siedemset pięćdziesiąt. To tanie jak, jak barszcz, bierzemy. Dobra, teraz musimy to postawić. To sobie musimy zaplanować kawałek drogi. Ok, to tutaj damy. O Jezu!
Nie no, tu y, rozdzielczość jest kurde słaba do takich gierek trzy D. Aha, teraz ścieżkę dojścia. Y, place, czyli umieścić. Muszę chyba wejść na to. O, dobra. Obróciło nam kamerę i teraz zejście. Dokładnie, teraz zejście z atrakcji. Umieść. Teraz skręcamy. Umieść. No ja pierdzielę, powiem wam, że jak ktoś grał całe życie klawiaturą, myszką, no to jest słabo. Jest słabe to sterowanie i nie wiem, dziwnie ta grafika wygląda, kurczę. Ja zdecydowanie jestem, jestem, jestem dwa D. Dobra, a jak teraz obrócić ten cały plac zabaw, bo nam z automatu wskoczyło? Może którymi z tych tutaj? Co? You will need to... Czekajcie, coś tu się źle klika. Close. Odjedziemy na bok jeszcze raz. Nie wiem, co ten guzik robi. Close. Back. Dobra, atrakcja nam stoi. Dupa. Mamy taki widok, trudno. Zobaczymy, co tam jest jeszcze pod laptopem. E, informacje. Laptop, OK, informacje. Ride information, czyli informacja o naszej, o naszej atrakcji, czyli kiedy, kiedy naprawa się będzie zbliżać, kiedy padnie całkowicie, jaki jest rating tej, tej, no, tej, tej, tej atrakcji. Gubię się, gubię się strasznie w padach. Ja nie jestem stworzony, jestem pecetowcem. Kurde, to, to nie jest dla mnie, ale musi się dać jakoś obrócić ten park. Może analogami też dupa. O, tym, popatrzcie, dobra, działa obracanie, bo to jest, to jest mega ważne dla mnie. Wybudujemy sobie jeszcze jakąś jedną rzecz. Yy, track rides nie są dostępne jeszcze, czyli pewnie musimy prowadzić badania i rozwój. Rollercoastery to już dopiero. Sklepy, co my tu mamy? Frytki, yy, drink shop. No to drink shop damy. Postawimy go zaraz przy wejściu, żeby kroić kasę od nich. Yy, tutaj. Kurde, słabo to wygląda. Słabo to wygląda. Znaczy nie, że nie jestem <laughs> zadowolony z gierki, tylko trzysta dwadzieścia na dwieście to nie jest rozdzielczość dla takich gierek, gdzie, gdzie jest dużo drobnych elementów i powinna być mimo wszystko jakaś taka szczegółowość tego. Nie podoba mi się to, kurczę. Jeszcze raz sobie to obranie, obracanie przetestuję. Tu jest spoko, płynniuśko. Hire, wynaj-, zatrudnienie osób, strażnicy. Nie ma podglądu gości, są tylko, są tylko nazwiska. No to bierzemy jednego, tutaj go damy. Jeszcze sobie weźmiemy jakiegoś na przykład mechanik, yy, sprzątacz, o, wynalazca. Ale to co, wynalazca będzie chodził po, po ulicach i wynajdował, tak? Dziwne, dobra, jeszcze sobie jakąś atrakcję zbudujemy jedną, tą, tą małpę weźmiemy. Postawimy ją tutaj. Teraz zejście, wejście na atrakcję i zejście z atrakcji.
No kurde, teraz obracanie. Dobra, działa. Dobra, nie będę więcej grał, bo to, bo to nie ma sensu was zanudzać. To jest unboxing generalnie. Powiem Wam, że pierwsze wrażenia, nie siedzi mi kompletnie ta grafika trzy D. To, to, to nie jest coś dla mnie w tego typu gierkach, już to piąty raz mówię. E, bardzo słaba szczegółowość. No może jak sobie <laughs> jeszcze dalej siadę, to będzie lepiej wyglądać. E, obsługa padem, dla mnie dramat. Dla mnie dramat. E, myszka, klawiatura jest niezastąpiona w takich gierkach. No co, <laughs> kiedyś jak znajdę czas sobie to w to, w to pogram, ale myślę, że bardziej się cieszę, że mam w kolekcji jedną z moich ulubionych gier ekonomicznych w wersji na PlayStation, ale ciężko mi będzie zmobilizować się, żeby dłużej przy niej coś spędzić czasu, bo po prostu mi, mi nie leży. Tak Wam to powiem. Okej, yy, dzięki za obejrzenie odcinka. Dajcie znać, czy lubicie gry ekonomiczne, czy taki sposób pokazania, jak jest na PlayStation, leży Wam, czy jednak bardziej wersja pecetowa. Trzymajcie się, na razie.